Witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w drugim unboxingu gry Wiedźmin Stary Świat. Tak kochani, tak bardzo mi się spodobała ta gra, że stwierdziłem, że zaopatrzę się w jeden z dodatków. Jeżeli chodzi o unboxing podstawowej wersji gry, to macie tu w lewym górnym rogu, waszym chyba prawym, namiary do tego unboxingu. W niniejszym natomiast zajmiemy się dodatkiem Skellige. Dlaczego Skellige? Moi drodzy, w Wiedźminie 3 byłem zawsze podjarany, jak tam się udawałem. No i uwielbiam tę frakcję. Skellige jest zrobione na wzór średniowiecznych wikingów, średniowiecznych Skandynawów. No i przede wszystkim ten dodatek zawiera dodatkową mapę właśnie wyspiarzy, wysp Skellige, nowe karty eksploracji i tak dalej. Ale co zawiera, to już się dowiecie teraz. Także czołóweczka i lecimy. No dobrze, czas to odpakować, moi drodzy. Myślę, że sobie poradzimy bez noża. Jak to wygląda? No powiem wam, że gra jest wydawana prześlicznie. Te kartony, to wszystko świetnie wygląda. Zresztą zobaczcie, tu mamy drakar bojowy właśnie frakcji Skellige. Tu jest z góry widzicie Dagona, czyli tego potwora morskiego. No ładnie to wygląda, naprawdę. Świetnie jest ilustrowana. Ja w ogóle ta gra mnie kupiła swoją estetyką, jak jest wykonana i zrobiona. Tu są rzeczy, które są w środku. No i otwieramy, kochani. Oj, idzie powoli, ale idzie. Dobra. Dajmy sobie tu na widok. No i co? Mamy oczywiście instrukcję. Ja ją zaraz pokażę.
Są też żetony obszarów, oczywiście. Tu są dodatkowych statków. Statki właśnie Skellige wprowadza statki, zaraz je pokażemy. Obszary i różnego typu żetony. Moi drodzy, mapa, czyli ta dodatkowy obszar, który wprowadza dodatek Skellige. Przyłącza się oczywiście po prawej stronie, po lewej stronie, przepraszam, mapy głównej, czyli na zachód od Novigradu. Oprócz tego, co tu mamy, mamy tego wielkiego potwora, o którym mówiłem, Dagona, potwór morski, zaraz wam to przybliżę. On ma dodatkową kartę akcji, jakie może wykonywać w czasie walki. On będzie się wyłaniał z morza, będzie można z nim walczyć, bo Skellige wprowadza też bezpieczną i niebezpieczną podróż przez morze i w zależności od tego będzie można się stoczyć walkę z Dagonem. Tutaj mamy karty eksploracji Skellige, to już sobie nożykiem, bo te karty tak samo jak w przypadku podstawowej wersji gry ciężko tu odpakować, one są naprawdę bardzo dobrze zabezpieczone. Już się do nich dostaniemy. Postaram się Wam w przybliżeniu te karty pokazać chociaż część. Tu mamy, proszę bardzo, to są karty eksploracji. Dodatkowo będzie można karty wysp wylosować. No zaraz Wam to w przybliżeniu wszystko postaram się pokazać.
Czyli tak, mapa dodatkowa, dodatkowy potwór, dodatkowe karty eksploracji i tutaj mamy figurki, kochani. Ta gra słynie z dobrych figurek, co już widzieliście przy wersji podstawowej. Dodatkowo są trzy statki, też w przybliżeniu postaram się pokazać. Trzy drakary, którymi możemy się dostać. Tu na nich jest miejsce na naszego pionka Wiedźmina, czy to maga, bo jak wiecie też jest dodatek magowie, który dodaje magów. No i jest figurka Dagona, moi drodzy. Proszę bardzo, też go w przybliżeniu postaram się pokazać. Czyli podsumujmy. Mamy mapę, nowy obszar. Tutaj mi karty latają, moi drodzy, bo mam wentylator włączony. Tu mamy dosyć duży stos kart eksploracji nowych wysp koło Skellige, nowego potwora z nowymi umiejętnościami, który jest bardzo ważny. Pokażę wam to, chociaż tak jeszcze do końca dokładnie nie wiem, ale patrzcie, tu jest, tego potwora się kładzie tutaj i on się powoli będzie przesuwał i wyłaniał, aż tutaj jest na niego miejsce, że się wyłoni i można z nim walczyć. On posiada swoje unikalne zdolności, tak jak to potwory właśnie w dodatku na tropie potworów, którego jeszcze nie mam, ale dodatkowe rzeczy, dodatkowe zawartości. No wszystkie dodatki będę starał się skompletować, więc będę wam pokazywał. Oprócz tego instrukcja, żetony, no i figurki, więc moi drodzy, zawartość jak najbardziej zacna. Jest to Skellige, przede wszystkim nowy obszar, nowe przygody. No i już nie mogę się doczekać, bo dzisiaj sobie w to pogram. Także dziękuję wam za oglądanie. To tyle w tym unboxingu. Trzymajcie się. Hej! Zasubskrybuj kanał Adam Raziel i zaznacz dzwonek. Dołącz do zastępów Raziela, czyli grupy na Facebooku. Sprawdź Instagrama oraz wesprzyj kanał i dołącz do Enochiańskiej Armii w oczekiwaniu na nowe filmy, których staniesz się patronem. Wszystkie linki znajdziesz w opisie.